Pasażery gotowe? Jedziemy na działeczkę. Poznać, spotkać. Poznać? <laughs> Spotkać Haneczkę. Jedziemy. Jedziemy. No musiała na chwilę wysiąść, musiała, bo przecież... No widzicie, to nie jest takie proste, bo ona się też wierci pod nogę, że chce biec, a nie jechać. O. Teraz się zmęczy, to ją wezmę na pakę i już pojedziemy. No ile przejechaliśmy raptem? 4 kilometry już jej zniecierpliwienie, że ona musi biec. No i to takie będzie w tej podróży. Co się zmęczy, to ją będziemy brać. Ale ona woli biegać. A ktoś będzie mówił, o, ile już męczycie tego psa. Nie, to ona chce. No i gitara. Już prawie jesteśmy. Jeszcze z 500 metrów. O, kapitalnie. Ale jest ciepło, gorąco wręcz. Chmurki właśnie na jutro już się zbierają. Numer, mówię wam, jadę, jadę i normalnie ściana, ściana, ściana chłodu. Teraz jesteśmy normalnie w zimniejszej aurze. O parę stopni ładnych. Normalnie ja mam ciarki. Przed chwilą był żar, co mówiłem, a teraz jest zimno. Tu już od morza właśnie. Wspaniale. Jesteśmy już na działce. Prawie. Haneczki jeszcze nie ma, ale zaraz będzie przecież. Pięknie. Ale <laughs> kurde, ale zimno. Ale normalnie taka ściana. Ściana, zmiana temperatury nagle o parę stopni. Milka pierwsze co to inspekcja, musiała obejść, całe obejście. No i teraz się cieszy, stwierdziła, że jest wszystko ok. Oprócz bałaganu, który musimy sprzątać. I tarzania się.
Idziemy. No, no, no. Jojku, jojku, jojku.
To ona się zawsze super cieszy, co?
Hej! Chodź, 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 Milówna, chodź, Milówna.
Ciekawe, kto ze mną się przywita.
O, kochana. Kochane nasze psicho. Jaka ty jesteś wspaniała. Cześć, cześć, cześć. Oj, ojku, jojku, cześć, cześć, kochana. Jaka wspaniała. Cześć, Rafałku. Ale ty mnie balona zrobiłeś.
Dzień dobry. Z czym?
Ja zrozumiałam, że ty jesteś ten. Przy ETC.
Bo nie słyszałeś najnowszych nagrań.
Widzisz, musisz mi to zrobić, kurde. Kochany.
Muszę jej to zrobić, kurde. Dzień dobry.
Mua.
Pies najważniejszy ciągle.
Nie, przecież to miłości, no chodź. Oj, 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 jeszcze. Tam da dam, da dam, da dam. Tam da dam. Chodź, Milunka. Co Milunka robi? Co robiła? Co robiło wszystko?
Dopiero przyjechaliśmy ile?
Dopiero przyjechaliście, tak?
Z 15 minut.
No chodź. Tam da dam, da dam. Chodź, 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 chodź. Chodź, Milunia. Ej, tam zostaw te torby.
Ona podekscytowana znowu. Co w tych torbach tam?
Oj. Ty wziął. Dwa razy tej piosenki słucham, po prostu gęba się śmieje. Naszej Miluchy. Czyli jesteś lizak taki.
Tak, zostaliśmy przedzieleni.
Lizak, lizak.
Przedzieleni zostaliśmy, jak zawsze.
Granica między nami.
Tak jest.
Ściana. Nie, to jest szczęście między nami. Szczęście między nami. Jeszcze większe szczęście dołączyło. Trzy szczęścia, trzy serduszka, trzy szczęścia.
Tak.
Tak. Ty.
No już się...
Już.
Czekaj, co masz w tej kopercie?
Popatrzcie, masz zdjęcia?
Poka.
A, tak jest.
Ja. Czekaj, nic nie widzę. Gdzie to jest?
To ten pies, zobacz, to ten pies? To ten piesek! To nasz piesek, to nasza psina kochana, ukochana nasza, tak, nasz lizaczek.
Ale mega. Pokaż jedno chociaż.
Proszę.
Super.
Proszę.
Wspaniale, to my.
Proszę.
Ekstra. No już oglądam żywym okiem.
No.
Ale fajne zdjęcie. No, a właśnie, miałeś mi pokazać, jak to się gdzie tam wywołuje w tym Rossmannu. Poka. O, tu z naszego, przed projekcją. Z Michałem. Co tu jeszcze jest? Ale cudo. O, okładka na płytę. Ale kto ją kupi?
No nie.
Właśnie, jakby się ludzie zadeklarowali, żeby było chociaż z 20 płyt, z 50.
Czekaj, bo psinka czeka na coś.
Twój kotek. Kotek pod tytułem Trzy kolory tutaj ma, a to nie jest Zoja.
Nie.
Tylko to jest Jaśka.
To jest Jasiula.
To ja już umiem rozpoznawać.
Już, Miluniu, już dajemy, tak? Już momencik.
Ja naprawdę sugeruję i monitoruję, że nie trzeba się odchudzać przed wycieczką, a nie jeść. A ona tu wygląda jak wilkołak jakiś biały.
Tak.
A tu jest podobno do szpica rzeczywiście.
Tak.
No. Odchudzać się, bo prądu nie starczy. <laughs> Ja będę wam przypominał na wycieczce.
I to jest najlepsze zdjęcie, które ci pokażę.
Jest miesiąc do wyprawy, proszę nie jeść.
O to.
<laughs> Co to jest?
Niechcący mi się kliknęło.
O, jakie fajne.
To jest piękne.
<laughs> Ale zostaw to na pamiątkę.
Tak.
Pokaż.
Ojej, jaki pan fajny. <laughs> To jest ten skromny. Ale fajne rzeczy.
A to kto?
A to jest Zoja.
Tak.
I to normalnie sobie podchodzisz do automatu i sobie robisz?
Podłączasz sobie kabelek i masz instrukcję.
Zamiast kogoś gadać? No to może i ja będę umiał.
Jabłonka.
Pięknie.
Dwa razy mi się kliknęło.
A takie zdjęcie ci zrobiłem, co masz kwiatek jabłoni za uchem, to nie masz?
No właśnie.
I co tu jeszcze jest?
My.
O, piękne, to nad zatoką, nie nad morzem. A czemu zimą czapki?
Tak. Wiesz co?
Zamiast jak już jest listowie zielone.
Przez to twoje instalowanie mi się skasowały zdjęcia niektóre. Na WhatsAppie. Nie mam.
Kto na mnie tak krzyczy?
Aha, no.
Kapitalnie, czyli takie kwadratowe 2,40, a 13 na 15 złoty 40.
15. Złoty 30.
No to co jakiś czas można sobie przecież kilka takich zdjęć wywołać. Świetnie, bo to jest zupełnie inne oglądanie na papierze, a nie tak jak ja zrobiłem 300 zdjęć.
Jeb. Ty to nagrywasz?
300 zdjęć zrobiłem z Podlasia.
No.
Z paru, z 1500 chyba, bo nie wiedziałem, które wybrać. Co masz, Haneczko, za ten? Pokaż.
Oranżatka. Kupiłam oranżatkę jurajską.
O, pokaż, a smak pewnie <laughs> zaraz zobaczymy. Oranżada jurajska. My lubimy taką chemię w siebie wlewać, ale to mi się marzy w GS-ach, jak będziemy już jechali do Brusów.
Ale dobra.
A my jedziemy do Bruce'a Lee czy do Bruce'a Willisa?
Landrynka.
Czy Williamsa Bruce'a?
Co ty bredzisz?
No to od oranżady już bredzę, jak powąchałem chemię. Ja już nie mogę się GS-u doczekać.
Rafałku, tu ci przywiozłam bułę i kiełbasę.
Dziękuję, ja chcę siedzieć na ławeczce i pić oranżadę.
Białą. No to już zapraszam.
Ja nie jem kiełbas już.
Znaczy kiełbasa surowa, ta polska.
A po co?
Przecież ostatnio mówiłeś, że chcesz je trzymać.
A to kiedyś tam miałem ochotę, to bym se zajechał.
Kiedyś, tylko ostatnio.
No to już nie ten dzień jest teraz, już jest inny.
Denerwujesz mnie.
Dziękuję. A, pierwsza kłótnia w naszym życiu. Koniec.
Bo zobacz, co kupiłam paluszki.
Znowu. Ja ostrzegam. Prądu nie starczy, jak będziesz jadła paluszki pies. Ale dobra oranżada.
Dobra, prawda? Taka landryna.
A robić nie ma komu.
Uch, ty kochany, ty. Na wycieczkę. Tak, nie wierzę.
My jedziemy za tydzień w sobotę o 8 rano szlakiem Motławy. Z namiotem.
Słyszałaś, Milka? O, jak jej ładnie rozłożyłam.
Ale ty nie wierzysz, nie?
Nie wierzę.
<laughs> Ale naprawdę, ty z Olą Dzień Dziecka spędzasz w niedzielę, a ja wyjeżdżam z Milką.
Nie wierzę w to. Ja myślę, że to jest żart. Tak. Milusia, słyszałaś, ty jedziesz szlakiem Motławy?
<laughs> No, z namiotem.
Tak? <laughs>
Jaka mina.
Ty nasza kochana, ty chodzisz po krzaczorach gdzieś.
Widziałeś jej minę? I ona się oddaliła? Poszła gdzieś?
Tak, poszła tam sobie z szalejki na prawie koniec i wróciła, zobacz.
W ogóle z działki?
Widzisz, to piesek się będzie, ona się pilnuje już.
Mhm. Jak ona biegła przez park.
O, kochane piesko.
Ona się już pilnuje.
Ona jest śpiąca.
Ta, ona w lesie nie ucieknie.
Oj.
Ona pobiegnie za zającem, za sarną, to tak, ale nie będzie potrafiła wrócić.
No, właśnie.
Lulaj, lulaj.
Zobacz, jak ona śpiąca.
Teraz trzeba
Pancia ci rozłożyła piękny dywanik na twoje przyjście. Mięciutki, szary taki, żeby ci było... Oj, przepraszam.
zachować ciszę.
Tak wygodnie, tak, i miło, i milutko.
Trzeba jej te szelki może zdjąć.
No właśnie, może te szeleczki zdejmiemy.
Tylko że tam jest numerek jej.
No, to nie, lepiej nie. Lepiej nie. Leżka sobie i śpi, tak? Jeszcze? Jeszcze?
Wiosłuje.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Jak ona fajnie to.
No dobra, to ja idę. No, <laughs> ty też idziesz? Ty też idziesz, ty nasza kochana. Ach, co tutaj jest? Co to jest? A.
12 czerwca będzie pół roku, jak już jest z nami.
Jest! Z nami pół roku.
No, my się już pakujemy. Ja ją odchudzę.
Odchudzi się pan. Słyszysz? W ciągu jednej nocy i tak nie wierzę wam. <laughs> Jedziecie.
Jedziemy, jedziemy. Jedziemy.
No dobra.
Jedziemy.
Przeróża.
Wóz ci przygotowałem, prąd podłączyłem,
Bardzo cię.
a ja idę kuć, póki gorące.
Bardzo cię.
Co to?
Olo.
A gdybym był młotkowym, bo tam jest taki wielki młot.
Spójrz, jak pięknie róża mi rośnie.
Którą?
Tu będzie piękna żółta róża.
Piękne. Żółte tulipany.
Jakie piękne pąki ma.
Dobrze Haneczce idzie. No, żeby nie było. Przecież ja też robię. Cholera tego jest. Jeszcze. Rękawice nałożone. Milka, pomagasz mi? Nadzór. Nadzór jest. A gdybym był młotkowym. O, grubo. Grubo idzie.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, ale nie są kochani. O, ale pięknie. Bardzo ładnie. Zupełnie inaczej to wygląda. Inspektorka? Jak może być, Milka? Dobrze robię? Halo? No, tak jest zajęta sprawdzaniem, że... Aha, pilnuję, że jeszcze muszę robić. Oczywiście. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze. To jest niebywałe.
Proszę bardzo, nie ma to, że nie ma.
Tak.
Na działce każdy pracuje.
Nawet Milka?
Nawet Milka wykopała mi 3 kwiatki.
A miała wkopywać.
Miała wkopywać właśnie, na odwrót zrobiła.
Ale ładnie skosiłaś.
Ładnie, prawda?
Bardzo ładnie. Ale ja na osiedlu wolę, jak są długie trawy.
Oj.
Co?
No. Pani Czapla.
Nagrywaj tam swoje. Ty ładnie opowiadasz, to ty widzisz.
Pani Czapla, bardzo skromna. Zawsze się przygląda. Równie skromna i urocza nasza. Piękna niebieskooka.
O, jedno oko ma niebieskie.
Jedno oko, jedno. Skutero stoi. Będą czereśnie, będą wiśnie.
Właśnie
Są już owoce. Było dużo, dużo kwiatków. Proszę. To jest czereśniowiśnia. Tutaj czereśnia. Będą piękne czereśnie.
Dużo jest w porównaniu?
Bardzo dużo. Tu migdałek, który już uschł, już przekwitł. Mamy piękny tulipanek. Strzępiasty, czy jakoś takoś. Budleja Dawida. Motyli krzew, tak zwane, motyle drzewo. Milka tarzająca się w świeżo skoszonej trawce. Niczym łania na polanie. Ale jaki dobrze. Dlaczego ona lubi w świeżo skoszonej trawce się tarzać? <laughs> W Miluniu fajnie było. Masz całe pole, masz 2, 3, 4 pola jeszcze do wytarzania się. <laughs> Świetnie, tak? Świetnie, Miluńku. Świetnie, nasza kochana. Tak, pyszczek. Piękny. Obsikuj się, obsikuj się. Pociecho nasza, ty. Nasza pociecha. Nasza radość. Ona nie lubi kamerowania.
Tego nie lubi?
Kamerowania. Jak chce oko i kamerować, to zamknęła, no. Małpka. O, grzyby rosną już. Grzybobranie było. Niedługo będą kurki. Znaczy, no niedługo, no. W połowie czerwca gdzieś. Flaga narodowa i kaszubska. I dąb. Wielki dąb. Tutaj Rafalątko. Grabiące trawkę. Nasz kochany. <laughs> Speszył się troszeczkę mój Rafałek.
To jest?
Speszył się. O. Bzz.
Pole lawendowe. Między nimi rośnie... O, skrzyp rośnie.
Co jest?
Skrzyp.
Ja nie skrzypię.
Piękne mamy dzisiaj. Czyste niebo, bezchmurne. O, są chmurki tam daleko, ale jest piękna pogoda.
Po drodze było brzydko. A jutro jeszcze będzie deszcz. Będzie deszcz.
To mówiłam ja, Haneczka.
Od bzem?
<laughs>